Cześć wszystkim. Z okazji premiery mojej ostatniej książki, Wszystko pochłonie morze, obiecałam czytelnikom kilka niespodzianek. Jedną z tych niespodzianek jest napisane przeze mnie opowiadanie, Co do morza należy, dziejące się właśnie w uniwersum tej książki. Od razu uprzedzam, że jest to tekst bardzo długi, ponieważ ma niemal 100 tysięcy znaków. Dzisiaj zacznę go dla Was czytać. Kilka jego pierwszych stron. Kolejne części będą ukazywać się sukcesyjnie na kanale. Jeżeli zaś ktoś preferuje nieco inną formę, to plik do pobrania przez jakiś czas można zdobyć na moim fanpage na Facebooku. Co do morza należy. Wynurzyły się z morza nocą, spośród far rozmigotanych od srebrzystego blasku księżyca w pełni. Gdyby tej nocy ktoś zawędrował na skaliste wybrzeże Maradaru, mógłby zobaczyć, jak wychodzą na brzeg pięć kobiet odzianych w suknie z piany, muszli i glonów. W księżycowym świetle dojrzałby ich włosy przypominające wodorosty, delikatne łuski pokrywające policzki, dłonie o palcach złączonych cienką błoną uniesione ku niebu. Morskie wiedźmy tańczyły tam, gdzie ląd spotyka się z morzem, a woda wirowała wokół ich bosych stóp. Najpierw pryskając pod nóg, ledwo sięgając kostek. Potem unosiła się coraz wyżej i wyżej, wirując wokół łydek, talii, aż wreszcie zakryła je całe i popłynęła dalej i dalej, zagarniając plażę, pochłaniając skały. Ku pogrążonemu w ciszy i mroku Maradaru. Pojedziecie do Maradaru, chłopcy. Erika ukończyła niedawno 40. rok życia. Choć na to nie wyglądała, była starsza od Oberona, Cardeniela i Leto Drakina o dobre 20 wiosen. Mimo to Leto, uzbrojony w powagę swoich 19 lat, skrzywił się lekko, gdy nazwała ich chłopcami. Miał ochotę napomnieć Erikę, by nie traktowała ich jak dzieci, skoro obaj byli od jakiegoś czasu dorośli, miecze nosili nie od parady i regularnie wykonywali zadania zlecone im przez księcia. Coraz trudniejsze, jakby czy to chciał sprawdzić ich umiejętności, czy też kiedy poradzili sobie z jedną misją, zakładał, że podołają i kolejnej. Mimo tych chęci Drakin ugryzł się w język. Po pierwsze, nie należało kłócić się z księżniczką Sjeldige. Po drugie, przeczuwał, że jeśli wspomni o tych chłopcach, napotka rozbawione spojrzenie jasnych oczu, a potem Erika powie coś, przez co Leto wyjdzie nie tylko na gołowąsa, ale też głupca. A to ciężko byłoby mu przełknąć. Jeśli chciał, aby Erika, najbliższa krewna władcy, spojrzała na niego inaczej niż na dziecko, musiał na to zasłużyć. Maradar, zamruczał Oberon z zastanowieniem. Ziemie na wschodnich wybrzeżach księstwa Sjeldige położone z dala od stolicy. Żadnych cennych surowców. Nie miały dużego znaczenia strategicznego, ale ostatnio zyskały dzięki handlowi z Szaroziemiem. To najbliższe Szaroziemiu tereny położone nad morzem, dzięki czemu mogą towary stamtąd wypuszczać dalej drogą morską. Nigdy nie zrozumiem, jak to zapamiętujesz, westchnął Leto. Oberon, w przeciwieństwie do niektórych, przykłada się do lekcji z geografii i historii, stwierdziła Erika, choć ostre pozornie słowa złagodziła uśmiechem. Mimo to Leto wydał z siebie niezadowolone burknięcie.
Nic nie mógł poradzić na to, że te tematy zupełnie go nie interesowały. Poza tym skupiał się na czymś zupełnie innym. Lwią część jego czasu przez ładnych parę lat pochłaniały treningi magii. Oberon, dysponując jedynie niezbyt potężną, bardzo wąsko ukierunkowaną mocą, nie władając magią w klasycznym tego słowa znaczeniu, miał więcej czasu na księgi. Przynajmniej Leto tak to sobie tłumaczył. Dlaczego mamy tam jechać? Spytał Oberon, marszcząc jasne brwi, jak zwykle, gdy coś rozważał. Jak sądził Leto, dobrze znając przyjaciela, Cardeniel właśnie próbował sobie przypomnieć, czy w Maradarze mogło znajdować się coś, co przyciągnęło uwagę Eriki. A oficjalnie czy nieoficjalnie? Oba. Erika rozsiadła się w fotelu wygodniej i zarzuciła nogę na nogę. O ile w większym towarzystwie zazwyczaj przejawiała nienaganne maniery, a siedziała wyłącznie sztywno wyprostowana, niczym nie przymierzając królowa, przy nich pozwalała sobie na nieco więcej swobody. Znała Leto i Oberona od kiedy byli dziećmi. Pomagała w ich szkoleniu. Do pewnego stopnia traktowała ich też jak swoich ludzi, a może nawet lepiej, ponieważ swoich, jako mistrzyni szpiegów, miała bardzo wielu. Oficjalnie Maradar nawiedziła straszliwa powódź. Jedna wioska w całości zniknęła pod wodą, druga została podtopiona, ucierpiało nadmorskie miasteczko, największe na tych ziemiach. Wysyłamy więc naszego najlepszego wodnego maga, by wspomógł lorda Ewarda Maradara. Oberon będzie posłańcem i prezentantem księcia, który przy okazji przekaże list oraz rozmówi się z lordem na temat przyszłości Maradaru. Leto wyprostował się, podbudowany nazwaniem go najlepszym wodnym magiem Sjeldige. Miał nadzieję, że nie zasłużył na to miano wyłącznie na potrzeby lorda. Nieoficjalnie właśnie dotarły do mnie wieści, że Lady Catriona, poślubiona Ewarda, zmarła w wyniku wypadku. Wyjątkowo nieszczęśliwie potknęła się na schodach. Rozumiem, że to nie był tylko wypadek, podchwycił Oberon, a Erika nagrodziła jego domyślność kolejnym uśmiechem, niczym nauczycielka zadowolona, bo uczeń udzielił właściwej odpowiedzi. Tego nie wiemy, ale istnieje taka możliwość. Jestem więcej niż pewna, że ojciec Katriony wścieknie się, gdy otrzyma wiadomość o jej śmierci. Zwłaszcza, że niedawno wszedł w konflikt z zięciem, a i planuje wydać drugą córkę za jego sąsiada. Jeśli sprawy potoczy się źle, możemy mieć sąsiedzką wojenkę na granicy, co nie jest nam na rękę. Mamy odkryć, co spotkało Katrionę, czy wręcz przeciwnie, upewnić się, że nikt się tego nie dowie? Spytał pośpiesznie Drakien, nie chcąc pozostawać jedynym biernym w tej rozmowie. To, mój drogi, zależy od tego, czego się dowiecie, jak mocne dowody zbierzecie. Potem zdecyduję, jak postąpić. Moja pani, zaczął Oberon powoli, a w jego głosie Leto wyłapał cień podejrzliwości. Dlaczego my, skoro otrzymałaś wiadomość jeszcze przed ojcem Katriony, zakładam, że twoi ludzie już tam działają. O, Oberonie, czasem zadajesz za wiele pytań, stwierdziła Erika z rozbawieniem. Mam swoje powody, ale zdradzając kilka, po pierwsze przybywa tam mój obserwator, owszem, ma on jednak ograniczone pole działania. Wierzę, że poradzisz sobie lepiej, jesteś w tym dobry. Po drugie, ta powódź naprawdę jest problematyczna. Nie zależy nam na tym, aby ziemie Maradaru zostały zrujnowane.
Poza tym... Urwała. Żaden z nich jednak się nie odezwał, cierpliwie czekając, aż dokończy. I jak donosi mój człowiek, w Maradarze ostatnio nie mieli zbyt wielu ulew. Przynajmniej nie przed pierwszym zalaniem. Leto drgnął, że też nie wpadł na to od razu. To nie sezon na powodzie, powiedział. Te przydarzały się zwykle w Sjeldige wczesną wiosną, jeśli nadeszły gwałtowne roztopy, oraz na jesieni, kiedy częste były burze i ulewy. Tymczasem trwała pełnia lata i przynajmniej w stolicy w ostatnich dniach niebo pozostawało pogodne. Dlatego, chłopcy, potrzebuję was w Maradarze, całej trójki. Gareth już wyruszył, a wy możecie się pakować i jak najszybciej. Przemieszczali się z niewielką świtą, konno, po drodze trzykrotnie wymieniając wierzchowce, jadąc od świtu do nocy niemal nieprzerwanie. Część drogi wiodła doskonale utwardzonymi drogami, pamiątką z czasów, gdy nad kontynentem władał M. Danan. Mimo to na miejsce dotarli dopiero siódmego dnia od wyruszenia ze stolicy. Przez 6 dni pogoda dopisywała i podczas jazdy doskwierał im upał i pył unoszący się spod końskich kopyt, osiadający na ubraniach. Raz tylko spadła przelotna mrzawka i Leto zaczynał już mieć wrażenie, że gdy przybędą do celu, jego obecność okaże się zbędna. Maradar przywitał ich jednak deszczem. Chmury spowijały niebo, ziemia była zaś miękka i w wielu miejscach nikła pod rozległymi kałużami. Nie padało tu od rana, ani nawet od poprzedniego wieczora. Człowiek Eriki twierdził wprawdzie, że powódź nadeszła mimo braku znacznych opadów, ale nawet jeśli się nie mylił, to nadeszły później, a to źle wróżyło zatopionym wioskom. Drakin wstydził się tego, ale w głębi ducha odczuwał ulgę, że nie będzie bezużyteczny. W towarzystwie zawsze pozostawał w cieniu Oberona. Gdyby jego magia nie była potrzebna, ten cień stałby się jeszcze dłuższy. Dużo tu ruin, mruknął, gdy zbliżali się do zamku. Po drodze mijali pozostałości po starszych zabudowaniach. Resztki dawno skruszałych murów, fundamenty ostały się zapewne po wieży strażniczej. Pamiątki po epoce władcy wież, skwitował Oberon. Jego wzrok biegł jednak nie ku ruinom, a ku siedzibie lorda, wzniesionej na szczycie nadmorskiego klifu. Zdawało się, że mury wyrastają prosto z ciemnego kamienia, nieodłącznie z nim zespolone. Legenda głosi, że sam zamek wzniosły morskie wiedźmy dla pierwszego władcy tych ziem, jeszcze przed zjednoczeniem księstwa Sjeldige. Maradar. Dar Maren? Podchwycił Leto, zadzierając głowę, by przyjrzeć się budynkowi. Ciemna, strzelista wieża zdawała się sięgać ku niebu, a potężne mury broniły przystępu do zamku z jedynej strony, od której mógłby zostać zaatakowany. Łatwo było uwierzyć, że w jego powstaniu maczały palce morskie wiedźmy, a jeśli nie one, to przynajmniej kilku czarodziejów. Rzadko tak okazałą siedzibą mógł poszczycić się lord, władający skrawkiem nieurodzajnej ziemi gdzieś na krańcach cywilizowanego świata. Morskie wiedźmy nie są zwykle chętne do obdarowywania śmiertelników, dodał po chwili Leto. Tylko do zaciągania ich do łoża? A ty zawsze o jednym, roześmiał się Drakin. Mareny nie kochają ludzi. Uwadzą mężczyzn tylko po to, by dały im córki. To zresztą też nie zdarza się często, bo same żyją długo i zwykle wychowują nie więcej niż dwie następczynie. I wybierają na ojców wyłącznie tych, których uznają za dość silnych. Najchętniej mających dostatecznie słoną krew.
Korzystają z okazji, jak już się taki trafi. Skąd ty wiesz takie rzeczy? W przeciwieństwie do niektórych przykładałem się do lekcji o magicznych stworzeniach. Oberon parsknął, gdy Leto udatnie starał się naśladować ton Eriki, po czym pokręcił głową. W kronikach morskich istot nie ma ani słowa o tym, ile córek miewają morskie wiedźmy, a to najlepsze kompendium wiedzy na ich temat. Nasz nauczyciel też nigdy o tym nie wspominał. W każdym razie, wedle tej legendy Ortan, bo tak nazywał się ten chłopak, był synem człowieka i morskiej wiedźmy, porzuconym na progu ojca. I synowie nigdy nie obchodzili Maren. Na pana skrzydeł to tylko legenda, ale skoro przerywasz i wiesz wszystko o morskich wiedźmach, nie powiem więcej ani słowa. Już nabieram wody w usta, przyobiecał solennie Leto, ale Oberon, czy to w prawdziwej, czy w udawanej złości, faktycznie nie odezwał się już ni słowem, nim nie zajechali pod wrota zamku. Drakin podejrzewał, że przyjaciel jedynie się naigrywa, choć nie mógł być pewien. Oberon nie przywykł, aby ktoś przerywał mu opowieści czy pieśni. W nich tkwiła jego magia, ta odrobina mocy, którą władał. Jej echa pobrzmiewały w głosie Oberona, już samym w sobie miłym dla ucha, i sprawiały, że ludzie pragnęli go słuchać. Ta odrobina magii była tak subtelna i niewielka, że niemalże niemożliwa do wyczucia, jeśli ktoś nie wiedział o jej istnieniu. Nie wystarczyło to, by mógł kogoś prawdziwie oczarować, ale stanowiło doskonały początek. Kiedy mówił, słuchacze odczuwali wobec niego instynktowną sympatię, a resztę załatwiały maniery, spryt, wiedza i przede wszystkim aparycja. Oberon, odkąd w wieku 16 lat wyrósł i pozbył się problemów z cerą, był przystojny i gdzie się nie udał, przyciągnął spojrzenia. Choć i on i Leto mieli jasne włosy, to te Oberona miały barwę złota, a czupryna Drakina, jak on sam zawsze myślał, wyglądała przy nich niczym wiechać słomy. Cardeniel był lepiej zbudowany i szerszy w barach, bo i więcej czasu spędzał na ćwiczeniach fechtunku. Uśmiechem nieodmiennie oczarowywał dziewczęta, oczy o barwie bursztynu zwracały uwagę w jego urodziwej twarzy. Erika nie bez powodu uważała, że Oberon sprawdzi się w tym zadaniu. Łatwo zwiadywał sobie ludzi i umiał to wykorzystać. To Gareth zasłużył sobie na opinię niebezpiecznego, ale Leto dobrze wiedział, że z nich dwóch Oberon bywa wobec ludzi bardziej bezlitosny. Nie dalej jak rok temu księżniczka wyciszała skandal po samobójstwie pewnej panny, brutalnie odrzuconej przez przystojnego młodzieńca. Ktoś musiał dostrzec ich z murów, bo podwójne wrota stanęły otworem, jeszcze nim do nich dotarli. Gdy przejeżdżali przez korytarz, w którym, w razie sforsowania pierwszej bramy, można było bronić się przed przeważającymi siłami wrogów, Leto otrząsnął się niby mokry pies. Nie dlatego, że jego płaszcz i włosy były już kompletnie przemoczone. Wyczuwał magię. Nie potrafił określić jej źródła ani rodzaju. Nie przypominała mu czarów, z jakimi dotąd miał do czynienia. Być może była to pozostałość mocy Maren wplecionej przed wiekami w zamkowe mury? Coś nie tak? Oberon zerknął na niego krótko. Leto pokręcił głową. Później. Odmruknął, bo już śpieszyło do nich dwóch mężczyzn kulących się na deszczu. Sądząc po ubiorze, żaden z nich nie był lordem, ale i to nie zaskakiwało. Tutejszy pan władał kawałkiem ziemi, a oni, choć szlachetnie urodzeni, w jego oczach byli zaledwie magiem wody i posłańcem księcia. Leto nie liczył więc, że pofatyguje się osobiście.
Sądząc po tonie witającego ich człowieka, który przedstawił się jako zarządca, i jego zdumiewało, że przysłano tu takich młokosów, co im się ledwo wąs zaczyna sypać. Konie zabrano, dwóch towarzyszących im strażników posłano do kwater zajmowanych przez tutejszych zbrojnych, a ich i dwójkę i służącego Oberona poprowadzono zamkowymi korytarzami do pokoi. Budowla była stara, lata zaniedbań cisnęły też na niej swoje piętno, choć zarazem widać było znaki poprawy stanu materialnego Maradaru. Ciemny korytarz pozbawiony okien oświetlały dziesiątki świec. Gościnna sypialnia, w której zakwaterowano Drakina, była niewielka, prawdopodobnie dla uniknięcia strat ciepła. Okno miała jedno i bardzo małe, brakowało w niej też paleniska. Wyraźnie jednak niedawno wymieniono w niej sprzęty. Na ścianach zawisły gobeliny zamiast skór, częściej spotykanych na północnych obszarach, a w okna wprawiono nawet pojedyncze szybki. W Sjeldige szkło nie było aż tak kosztownym towarem jak w głębi kontynentu. Książę wspierał szklarzy i za jego panowania udoskonalono metody wyboru, ponoć dzięki sugestiom samego władcy, ale szyby wciąż stanowiły luksus, na który nie każdy mógł sobie pozwolić. W rezydencji Drakinów, jak dotąd, szkło wprawiono wyłącznie w prezentacyjnym salonie, pokojach ojca i Leto oraz gabinecie. Skoro Ewart umieścił je nawet w gościnnej sypialni, musiało mu się powodzić. Handel z szaroziemiem przynosił zyski. Leto z ulgą pozbył się ubrań brudnych i przemoczonych. Mógł wprawdzie wysuszyć je bez trudu, ale zdecydowanie powinny trafić do praczki. W pokoju czekała Bala, służba naniosła wody i choć Drakin z irytacją stwierdził, że ta jest zaledwie letnia, skorzystał z okazji do zmycia z siebie brudu kilkudniowej podróży. Ledwo skończył się przebierać, do drzwi znów zapukał służący. Czy waśmość jest gotowy ruszyć do Perły? Spytał, gdy otrzymał pozwolenie na wejście. Perły? Sądziłem, że najpierw zostaniemy zaprowadzeni do lorda. Zdziwił się Leto, palcami przeczesując splątane, wciąż mokre włosy. Służący, starszy mężczyzna, przygarbiony, o palcach powykręcanych artretyzmem, poruszył się niespokojnie. Tutaj posłańca księcia do niego poprowadzono, ale Perła, panie... Drakin zmarszczył brwi w wyrazie irytacji, a gniewne słowa już, już cisnęły mu się na usta. To Oberon miał odgrywać główną rolę w tym przedstawieniu, ale Leto nie wpadło dotąd do głowy, że jego potraktują jak zwykłego wyrobnika. Wszak pochodził z jednego z najstarszych i najbardziej szanowanych rodów Sjeldige. Majątek rodzinny skurczył się może przez rozrzutność dziadka, ale Leto przywykł, że nazwisko Drakin otwierało wiele drzwi. W stolicy szlachta biła się jego względy, a propozycje małżeństwa już od jakiegoś czasu sypały się jedna po drugiej. To Oberon wywodził się z pomniejszej szlachty i pozycję zawdzięczał w dużej mierze protekcji władcy. Leto zwalczył pierwszy impuls nakazujący skarcić sługę. Musiał zachować rozsądek. Być może sytuacja Perły była tak beznadziejna, że wyczekiwano go niczym zbawienia, już pozwolenie mu na przybranie i umycie stanowiło dużą uprzejmość. Istniała też druga możliwość. Ptak posłany z wiadomością o ich przybyciu albo nie dotarł, albo w liście nie podano jego nazwiska. Jeśli zaś Eryka tego nie zrobiła, miała ku temu powody.
Może wolała, by nie zwracano na niego nadmiernej uwagi? Bo mogli działać każdy na swój sposób. Oberon, jak zawsze w blasku świateł. Gareth posłany tu sekretnie pośród cieni. I Leto, brany za najemnego maga za kulisami. Nie wiedział, ile prawdy jest w tym wyjaśnieniu, ale wolał wierzyć w nie, niż w to, że został zignorowany. Ktoś mnie tam zabierze? Spytał w końcu, siląc się na spokój. Sługa z wyraźną ulgą kiwnął kilka razy głową. Strażnik już na dziedzińcu czeka, panie, i koń z naszej stajni wypoczęty. W takim razie ruszamy do tej perły. Przedsmak tego, co zastaną w Perle, dał już przejazd przez wioskę leżącą po drodze. Kilkanaście chat rozrzuconych po wzgórzach leżało dostatecznie daleko od plaży i najbliższej rzeki, aby woda jeszcze tu nie dotarła. Ale choć nie sięgnęło jej morze, pojawili się uchodźcy. Uwadze Drakina nie umknęło, że albo lord nie zatroszczył się o swoich ludzi, albo uciekinierów było zbyt wielu, aby zająć się wszystkimi. Pomiędzy zabudowaniami powstały prowizoryczne szałasy. Wyglądało też na to, że kilka osób zamieszkało w podniszczonej szopie. Podejrzewał, że niektórzy mieszkańcy przyjęli uchodźców i pod swoje dachy, a skoro dla tylu zabrakło miejsca, najwyraźniej informacje Riki pozostawały nieaktualne. Czyżby drugą wioskę też już pochłonęła woda? Zaczynał rozumieć, dlaczego tak szybko pogoniono go w drogę do miasteczka. Nie mógł też nic poradzić na ukłucie niepokoju, gdy pomyślał, że Gareth przybywał tutaj od 2, może 3 dni. Jak sobie radził sam w Maradarze? Trakt wiodący do Perły został utwardzony, by ułatwić przewóz towarów. Poza nim jednak ziemia zaczynała powoli zmieniać się w błoto, a miejscami ginęła pod kałużami. Zimny wiatr wiejący od strony morza bezlitośnie chłostał twarz Leto i szarpał wilgotny płaszcz. Kaptur Leto naciągnął nisko na czoło, co rusz też przeklinając, przecierał oczy. Dopiero więc słowa towarzyszącego mu strażnika sprawiły, że zwrócił uwagę na bliskość perły. Czy raczej tego, co po miasteczku zostało. Niech to kraken chędoży! Mruknął chłopak, przypatrując się kilku wyżej położonym domom, których jeszcze nie pochłonęła woda. Poniżej ciągnęło się już morze i gdyby nie trzy dachy wyższych budynków wciąż widocznych pomiędzy falami, Drakin nawet nie wpadł na to, że wcześniej ta przestrzeń była częścią perły, a nie zatoki. Spodziewał się, że nadciągnął sztorm albo gwałtowna burza, przypływ sięgnął dalej niż zwykle, wezbrały rzeki, których w tych okolicach było wiele i podtopiły wioskę. Stało się jednak inaczej. Morze dosłownie sięgnęło po perłę i zagarnęło ją dla siebie, tworząc tu zatokę. Panie? I co ja mam z tym zrobić? Spytał Leto bardziej siebie niż strażnika. Przecież nie cofnę całego morza. I jaśnie, panie, jak długo tu leje? Był jakiś sztorm? Strażnik zawahał się nerwowo, spoglądając to na Leto, to na podtopione miasteczko. No leje od 2 dni, przyznał niepewnie. Sztormu tu nie było, tylko przypływ. Zatopił wioskę, potem poszedł dalej po drugą wioskę, a perłę podmywał, podmywał i w końcu wziął. Woda nie cofnęła się po przypływie? Ano cofnęła i no nie całkiem. A nocą znowu sięgnęła i to jeszcze dalej, i tak co noc.
Nie próbowaliście z tym walczyć? Próbowaliśmy. Kilka dni piasek mieszkańcy sypali, doły kopali, ale wszystko na nic. Na Modron, wyszeptał Leto, po czym zeskoczył z konia i rzucił wodze strażnikowi. Ruszył ku zabudowaniom, których jeszcze nie pochłonęła woda. Morze szumiało, fale raz po raz obmywały brzeg, sięgając niemalże progu jednego z domów, stojącego teraz na samej granicy lądu i wody. Ciąg dalszy wkrótce. Dzięki za wysłuchanie.